Ja.
No, pamiętam.
Teraz ja. Samymi bioderkami. Trzeba nie całym ciałem. Trzeba jakoś postarać się. O! To będzie nam potrzebne do śpiewania. Jak będziemy duzi, to możemy sobie tak śpiewać. I będziemy robić takie coś na...
Będziemy śpiewać, śpiewać, tańczyć i ćwiczyć.
No i słuchaj, teraz sobie myśleć.
Teraz, teraz ja.
O tak. Podpowiedz.
Pomarańczowy.
Pomarańcz? Pokażę ci taką formę ćwiczenia, okej?
Dobra.
Jeden.
Nie, ja wymyślam, ja.
Czy lepsze są kółeczka, bo one są bardziej łatwiejsze.
Nie, ja robię. Żeby ręka dotykała drugiej nogi.
No pamiętam. Ja umiem to bardzo szybko. Teraz ja.
No.
Robimy to, co ja. Kładziemy nóżkę jedną na kolanie, a drugą tu trzymamy. Patrz tutaj, na drugim kolanku. I jeden, dwa, trzy, obrót. Jeden, dwa, trzy. Druga nóżka. Jeden, dwa, trzy, obrót. Jeden, dwa, trzy, obrót. Dobra, teraz ty.
Teraz ja.
Kółeczka, bo one są najprościejsze.
Nie, ja. Ja robię. Trącenie rękami.
Teraz dwoma?
Nie, później.
Musi najpierw